Dzień dobry. Jest już trochę wietrznie, pada deszcz, warunki trochę trudniejsze, no ale trzeba sobie radzić w każdej sytuacji. Dzisiaj chciałabym wspomnieć, ale tylko wspomnieć, ale nie, a nie opowiedzieć o książce Ani Niemczynow Tamta kobieta. Dlaczego, dlaczego ta książka? Dlatego, że z tą książką jest związana bardzo ciekawa historia, która wciąż czegoś mi uczy. Wydarzyła się kilka lat temu i związana jest z autorką. Targi w Krakowie, które się dopiero co skończyły, też mają, miały wpływ na wybór tej książki. Obejrzałam chyba wszystkie filmiki, które się ukazały i zdjęcia Ani Niemczynow z targów. One jakoś tak, tak same mi się wyświetlały, ja ich nie szukałam. Ale ważne, że one znalazły drogę do mnie. Wiele wzruszeń. No i te, te ciche cuda, które dostrzegam każdego dnia. I tytuł tej książki, Ciche cuda. Ale do tej książki to ja wrócę, jak książka już będzie u mnie. Ale tamta kobieta. Bardzo często jeździmy do Kołobrzegu. Mamy blisko. I czasami po pracy, a czasami no, żeby sobie odpocząć, popatrzeć na morze, nad morzem posiedzieć. I któregoś razu jechaliśmy do Kołobrzegu i tak sobie przez myśl pomyślałam, taka myśl mi przeszła, przeszła przez głowę, jak fajnie by było spotkać Anię Niemczynow. A dlaczego Kołobrzeg? Ania wrzuca filmiki albo zdjęcia, że była w Kołobrzegu, akurat jest w Kołobrzegu. No i ja sobie tak właśnie pomyślałam, fajnie by było, gdybym akurat dzisiaj spotkała Anię. Dojechaliśmy do Kołobrzegu, wysiedliśmy się, zaparkowaliśmy i zapomniałam. <laughs> Ja jeszcze na początku gdzieś tam się rozglądałam, a potem pochłonęła mnie rozmowa z moim mężem i zapomniałam. Weszliśmy na molo, idziemy i to była taka sekunda, po prostu sekunda. A ja się patrzyłam na mojego męża, patrzyłam się na morze i dosłownie ułamek sekundy, jakby ktoś mnie pchnął, żebym się odwróciła w lewą stronę. I odwróciłam się i to była sekunda. Obok przechodziła <laughs> Ania Niemczynow ze swoim mężem i z córeczką. A ja po prostu oniemiałam. Zabrakło mi po prostu, nie wiem, ja nie potrafiłam w ogóle nic powiedzieć, ale jakby po prostu Coś innego w środku mnie. <laughs> Usłyszałam, jak mówi: o, dzień dobry. I w tym momencie usłyszałam swoje słowa. A Ania już mnie mijała. I tak się już odwróciła. No i wywiązała się krótka rozmowa. I zapytałam się, w pewnym momencie padło pytanie, którą książkę jej czytałam. E, jaka była odpowiedź? Nie powiem. Niech to zostanie już tajemnicą. <laughs> W każdym bądź razie po tej krótkiej rozmowie rozstaliśmy się. Oczywiście było przytulenie, które do dzisiejszego dnia pamiętam. I Ania z rodziną poszła w jedną stronę, my w drugą, ale chyba po piętnastu krokach mówię do mojego męża: nie, jedziemy. Ale gdzie jedziemy? Dopiero przyjechaliśmy. Jedziemy do Empiku, jest po osiemnastej, jest jeszcze otwarty, na pewno. Szybko sprawdziliśmy otwarty. Biegiem do samochodu, biegiem podjechać do Empiku. I może by w tym nie było nic dziwnego, gdyby nie to, że akurat ukazała się tamta kobieta. Akurat nie miałam tej książki, akurat chciałam mieć tą książkę, ale była bardzo droga, a ja w zasadzie no, ze względu na cenę nie kupuję w Empiku i nie kupuję e, nowości. Ale w tym momencie to było, to było to. Ja po prostu wiedziałam, że to nie jest przypadek i wiedziałam, że w tej książce jest coś, na co ja szukałam odpowiedzi, że to jest odpowiedź na pytanie, z którym się zmagam wiele, wiele lat. Nie potrafię znaleźć odpowiedzi, a ta, którą próbuję sobie dać, jest bardzo trudna. I kupiłam tamtą kobietę, <laughs> stała jedna. Przyjechaliśmy do domu, ja już nie chciałam morza, ja już nie chciałam nic. Dojechaliśmy, a ja co zrobiłam? Usiadłam i zaczęłam czytać. I oczywiście w tamtej kobiecie znalazłam odpowiedź na pytanie, na które tyle lat szukałam odpowiedzi. A dlaczego to mówię? Ano dlatego, że kiedy wczoraj sięgnęłam po tą książkę, zresztą cytat pochodzi dzisiejszy z tej książki, to wrócił tamten moment, tamten moment takiego niespodziewanego spotkania. I właśnie jeżeli czegoś bardzo pragniesz, tak jak jest napisane w książce, to cały wszechświat chce tobie w, czym, w tym pomóc. A pomimo, że ja zapomniałam, jak już wysiadłam, No to jednak zobaczyłam Anię Niemczynow na żywo i miałam darowaną tą chwilę tylko dla siebie. Chwilę, która zostanie we mnie na całe życie. Dzięki temu pojechałam do Empiku, dzięki temu kupiłam książkę, dzięki temu uzyskałam odpowiedź na to pytanie i stałam się wolna. Dostałam wolność dzięki tej książce. Przestałam się zadręczać. I to był piękny dar. To jest piękny dar, który otrzymałam dzięki Ani Niemczynow, dzięki jej książce, dzięki temu, co w tej książce napisała. To jedno ważne zdanie. Dzisiaj rano, no, warunki <laughs> są jakie są. Dzisiaj rano zaczęłam przeglądać książkę i stwierdziłam, że czas do niej wrócić. Dlaczego? Dlatego, że czytając ją wtedy, czytałam chyba inaczej. Czytałam nastawiona na to, że tam jest ta odpowiedź. Chociaż nie wiedziałam, czy to będzie akurat na to pytanie odpowiedź. A kiedy ją dzisiaj przeglądałam, spojrzałam na nią innymi oczami, co innego w niej dostrzegłam. A że w moim życiu jest tak, że nic się nie dzieje bez przyczyny. Wszystko jest zawsze po coś. Czasami mam wrażenie, że jestem tak krok po kroczku prowadzona. No i dlatego będę musiała sięgnąć po tamtą kobietę, Anię Niemczynow, raz jeszcze, a raz jeszcze zagłębić się w tą historię, ponieważ wiem, że i tym razem znajdę w niej coś, co będzie dla mnie ważne i znajdę słowa, które, które są mi potrzebne na teraz. Jak ktoś powie, dlaczego czytać drugi raz książkę, jest tyle nowych, a ja wychodzę z innego założenia. Dobra książka może być czytana pięć, dziesięć, nawet dwadzieścia, trzydzieści razy. I za każdym razem odkrywamy coś innego, za każdym razem ubogaca nas w inny sposób. To, to po co czytać wszystko? Nie wszystko jest dla mnie. Każdy ma inny gust. Każdemu się co innego podoba. A ja wracam do książek dobrych, ważnych, bo może czasami usłyszy o tej książce ktoś, Kto jeszcze się z nią nie zetknął. I może ten ktoś znajdzie w niej odpowiedź na swoje pytania. Na koniec chciałabym tylko powiedzieć, że tam jest takie zdanie, że w życiu trzeba mieć pewien ideał, trzeba do niego dążyć. I nieważne, ile razy się przewrócisz, nieważne, ile razy zaliczysz porażkę. Ważne, żebyś do niego doszedł. I taka pełna radości, pełna nadziei, że tamta kobieta znowu mi woła. <laughs> Zachęcam, kto jeszcze nie czytał, aby sięgnął po tamtą kobietę Ani Niemczynow. A jeżeli ją czytał, to może warto sięgnąć raz jeszcze i dostrzec coś, czego nie zauważyliśmy wcześniej. I tak jak jest takie zdanie też, jak dziadunio bohaterki, ona wspomina i takie słowa swojego dziadunia, który mówił, oj właśnie, i zapomniałam, <laughs> jakie to były słowa. Nie przypomnę sobie, ale postaram się napisać te słowa pod tym filmikiem. Ania Niemczynow, Tamta kobieta, wydawnictwo Filia. Dużo dobra.